Cześć, z tej strony Piotrek i witam Cię w ostatnim odcinku serii Ostatnia Prosta Ósmoklasisty. Jestem przekonany, że każda osoba, która przeszła wszystkie dwadzieścia dwa odcinki z serii, w sposób mistrzowski napisze w przyszłą środę egzamin ósmoklasisty z matematyki, a na sam deser dam Wam zadanie z prawdopodobieństwa. Jego treść jest taka. Marcel rzuca dwiema identycznymi sześciennymi kostkami do gry. Jakie jest prawdopodobieństwo tego, że iloczyn liczby oczek, które wypadną na każdej z kostek, wyniesie dwanaście, tak? Czyli Marcel rzuca dwiema sześciennymi, sześciennymi kostkami do gry, tak? No i pytanie, kiedy, jakie jest prawdopodobieństwo tego, że na przykład będzie dwa i sześć, czyli dwa razy sześć to jest dwanaście. Iloczyn liczby oczek na jednej i na drugiej, tak? Da nam dwanaście. No dobrze. Ile będzie zdarzeń elementarnych? Zobacz. Jeżeli rzucamy pierwszą kostką, no to może być wynik jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? A jeżeli rzucamy drugą, to będzie identycznie. Albo jeden, albo dwa, albo trzy, albo cztery, albo pięć, albo sześć. I tak jak mamy tabliczkę mnożenia, tak jak tutaj, moglibyśmy zrobić sześć razy sześć przypadków, tak? Różnych konfiguracji, że na przykład na pierwszej wypada dwa, na drugiej trzy, albo na pierwszej wypada trzy, a na drugiej dwa. To są już dwa różne przypadki, tak? Czyli tych zdarzeń elementarnych będzie sześć razy sześć, czyli trzydzieści sześć. No a teraz musimy znaleźć zdarzenia sprzyjające, tak? Czyli takie konfiguracje tutaj, że iloczyn jednej tutaj liczby oczek i drugiej będzie dwanaście. No to ja widzę tak. dwa razy sześć, tak? No to oczywiście będzie sześć razy dwa. Dalej, a trzy razy cztery, tak? trzy razy cztery i oczywiście cztery razy trzy. Razy pięć się nie da, razy sześć już mamy, czyli wychodzi raz, dwa, trzy, cztery takie przypadki. Czyli liczba zdarzeń sprzyjających to będzie cztery, czyli prawdopodobieństwo to jest liczba zdarzeń sprzyjających przez liczba wszystkich możliwych zdarzeń, tak? Wszystkich zdarzeń elementarnych, tak? Czyli cztery przez trzydzieści sześć. No i takie prawdopodobieństwo tutaj możemy skrócić, tak? Że będzie tutaj, skróci nam się tutaj do jedności, tutaj do dziewiątki, czyli prawdopodobieństwo wyjdzie nam jedna dziewiąta. No i jaki tutaj czek jest? Zawsze prawdopodobieństwo musi wyjść, e, tak, jak wyszło nam, jak jest prawdopodobieństwo, to musi być mniejsze równe jeden, większe równe zero, tak? A tutaj jedna dziewiąta spełnia ten warunek. Życzę Ci mistrzowskiego egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Teraz jest czas na ciszę przedegzaminacyjną. Podrzucam Ci link do ostatnich moich tipów, porad przed egzaminem ósmoklasisty z matematyki. Trzymam kciuki, powodzenia!